Dzień dobry Państwu. Drugie spotkanie z cyklu programu Wójta Sprawy Zwykłe i Niezwykłe. Dziś w nowej scenerii wymienione zostały meble w gabinecie, w sekretariacie, u pani sekretarz i dużo wydarzeń przez, wydarzyło się od ostatniego naszego spotkania. Panie wójcie, zacznijmy od tego największego otwarcia posterunku w Dygowie. Jakie są oczekiwania samorządu w funkcjonowanie posterunku?
No ja tutaj myślę, że mm, wiadomo i oczywiste, poprawa bezpieczeństwa, szanowni Państwo, no tutaj to, że posterunek wraca do nas, to wszyscy mamy takie same oczekiwania i wszyscy chcemy, żeby, żebyśmy mogli się czuć jeszcze bezpieczniej, chociaż do tej pory z tym bezpieczeństwem tak źle też nie było, ale wiadomo, że posterunek, który jest, który działa, zawsze, zawsze jak gdyby sprawia to, że mieszkańcy mogą się czuć bezpieczniej. Jestem już po rozmowach z panem kierownikiem posterunku. Myślę, że, że ta współpraca z nami nawet jako samorządem też się będzie tutaj układała. No i, i powiem tak, no, jesteśmy optymistycznie do tego nastawieni. Mam nadzieję, że życie pokaże, że rzeczywiście tak będzie.
Czy posterunek, funkcjonowanie policji już w Dygowie, posterunku będzie miało jakieś przełożenie tutaj również w kwestii organizacji urzędu, współpracy Straż Miejska, szczególnie na tej płaszczyźnie?
Mhm. Znaczy tu może, jeśli chodzi o Straż Gminną, to, to tutaj dodam.
Przepraszam, gminą, tak.
Natomiast za chwilę się do tego odniosę, ale jeszcze chciałem przy tej okazji, że, że posterunek mamy, to Państwo na pewno wiecie doskonale, na otwarciu posterunku mieliśmy znakomitych gości, to jest sytuacja, która nie zdarza się często, ale też przy tej okazji należy wspomnieć, że bardzo dużo osób angażowało się w to, żeby ten posterunek mógł tutaj u nas w Dygowie istnieć. I uczestniczyło w tym bardzo wielu samorządowców z moim poprzednikiem, czyli z panem Markiem Zawadzkim na czele. Fajnie, że udało się doprowadzić do takiego, do takiego finału, że rzeczywiście ten posterunek tutaj u nas jest. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie Straży Gminnej, bo pan redaktor mnie jak gdyby do tego tematu wywołał, <clears throat> więc ja też od, mam takie sygnały z wielu stron, że gdzieś funkcjonowanie naszej Straży Gminnej należałoby, można powiedzieć, zweryfikować. Niemniej jednak ja też od samego początku wychodziłem z takiego założenia, poczekajmy, zobaczymy jak, jak będzie funkcjonował posterunek policji. I już mamy takie zaplanowane na początku przyszłego roku spotkanie z Radą Gminy, bo Państwo doskonale wiecie o tym, że to, czy Straż Gmina funkcjonuje, czy nie funkcjonuje, o tym decyduje Rada Gminy. Ja na, ja na tym spotkaniu na pewno będę chciał przedstawić rzetelnie sytuację, czyli przedstawić rzetelnie, w jaki sposób funkcjonuje nasza straż i jakie są, powiedzmy, plusy, jakie są minusy.
W tej chwili yy, póki co policja, Straż Gminna jest to, funkcjonuje razem.
Tak, póki co zostaje po staremu przez, przez najbliższy czas.
Zanim yy, przejdziemy dalej, może do tych spraw związanych z funkcjonowaniem yy, jeszcze urzędu.
Mhm.
Yy, Kolejną yy, sporym wydarzeniem było yy, zakończenie inwestycji w Jazach. Mamy to już za sobą, teraz jest inwestycja już, można powiedzieć, rozli- rozliczona, żeby skorzystać z dofinansowania.
Tak, tak. Tutaj w międzyczasie można dodać, że jakby wzrosło nam troszeczkę dofinansowanie. Pierwotnie było tam czterysta chyba siedemdziesiąt tysięcy, albo, a teraz mamy ponad pięćset, pięćset chyba dwadzieścia, około pięćdziesiąt tysięcy zyskaliśmy na dofinansowaniu. Niemniej jednak no, cała inwestycja blisko dwa miliony złotych kosztowała, kosztowała samorząd. To bardzo duża kwota, ale też myślę, że jesteśmy zadowoleni z pracy, która została wykonana. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że nawet sami mieszkańcy tak pozytywnie będą, będą to odbierali. Zazwyczaj są tam jakieś obawy, a w tym przypadku nie było tak, a wręcz przeciwnie, było tutaj ze strony mieszkańców pełne zadowolenie, zrozumienie, więc obyśmy mieli samych takich wykonawców.
W tej chwili przy... Otóż to. W tej chwili cała ta inwestycja w Jazach, może jeszcze tylko tutaj dodam, dużym efektem jest oświetlenie.
Mhm.
W tej chwili jadąc od strony Wrzosowa, dojeżdżając do skrzyżowania do Jazów, jest naprawdę pięknie oświetlone i można powiedzieć, to oświetlenie, że tak powiem, dodatkowo podnosi rangę chyba tej inwestycji.
Ja tak powiem, że te oświetlenia przy nowo budowanych drogach to są już po prostu standardem. No, no tak to już zaczyna funkcjonować. Jeżeli jest kompletna przebudowa drogi, to tak to po prostu funkcjonuje. Jeżeli jest robione oświetlenie, to czy to jest droga w Jazach, czy to będzie jakakolwiek inna droga, w której zakres będzie zakładał również budowę oświetlenia, to tak to, to, tak to będzie wyglądało.
Mamy też małe inwestycje, zakończono drogi powiatowe, zarządca zakończył też budowę takiego krótkiego odcinka w Czerninie.
W Czerninie. Tak, tutaj się na pewno cieszymy bardzo. Ja pamiętam, jak jeszcze z panią sołtys rozmawialiśmy o tym chodniku. To jest chodnik, który jest bardzo potrzebny tam. Cieszymy się, że udało się tutaj przy współpracy z Zarządem Dróg Powiatowych no, dobrnąć do końca tej inwestycji. Niewielkiej, bo być może w skali jakichś tam kosztów to nie była znacząca kwota, niemniej jednak na pewno ważna dla mieszkańców Czernina.
Tak, był pan w piątek w ubiegłym tygodniu w Szczecinie, została podpisana umowa z marszałkiem województwa, między innymi czterdzieści sześć gmin również oprócz naszej.
Mhm.
Jeśli chodzi o...
Program rewitalizacji. Pewnie o to Pan spyta.
Tak jest, dokładnie. Czy to rzeczywiście e, będzie tak, jak poważnie brzmi?
Mhm. Proszę Państwa, więc najpierw zacznijmy od tego, czego umowa dotyczyła, bo umowa dotyczyła dofinansowania projektu. Projekt zakłada opracowanie programu rewitalizacji na terenie gminy Dygowo. Nie ma <clears throat> takiej możliwości, żeby sto procent terenu gminy było objętych tym programem. Niemniej jednak w chwili obecnej musimy mieć opracowany taki program, żebyśmy mogli no, ubiegać się o środki zewnętrzne, które moglibyśmy wykorzystywać właśnie w tym celu, w tym celu poprawy, w celu rewitalizacji tych miejsc na terenie naszej gminy, które najbardziej tego wymagają. No to jest jak gdyby pierwszy krok do tego. Musimy mieć ten program, żebyśmy mogli, tak jak już wspomniałem, o te środki występować w przyszłości. Powiem tak, że rozpoczynamy marsz do przodu, pierwszy krok przed nami, za nami, przepraszam.
Jak przypuszczam, dużo będzie na pewno zależało też i od samych mieszkańców, bo program to również chyba konsultacje społeczne.
Oczywiście tutaj może jest troszeczkę jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić, ale na pewno takie spotkania z mieszkańcami odbędą się i my w chwili obecnej, ponieważ ten program startuje dopiero, rozpoczyna, wiemy, że będziemy chcieli z mieszkańcami rozmawiać, bo będziemy też jak gdyby czekali na sygnały od nich, ale to wszystko musi być na koniec zebrane w jeden, można powiedzieć w cudzysłowie, produkt, który, który będzie naszym programem, ale na pewno tutaj mogę powiedzieć, że, że te sygnały od mieszkańców będą brane pod uwagę.
Żeby jeszcze tak nie zakończać tematu inwestycji takich przyszłościowych, wójt, radni w najbliższy poniedziałek również w związku z jakimiś tam koncepcjami inwestycyjnymi wybierają się w daleką podróż.
We wtorek, panie redaktorze, prawdopodobnie we wtorek dojdzie do takiego wyjazdu wójta grupy radnych, ponieważ pojawił się inwestor, który no, jest, jest dość, dość mocno zainteresowany bio, biogazownią na terenie naszej gminy.
We wtorek.
A ja, mi jako wójtowi zależało na tym, żebyśmy z radnymi wybrali się w miejsce, gdzie taki obiekt istnieje, żebyśmy mogli, że tak powiem, namacalnie sprawdzić, czy rzeczywiście to nie jest uciążliwe dla mieszkańców, bo, bo to jest jak gdyby największy znak zapytania w chwili obecnej. Wiadomo, że te podatki z takich inwestycji zawsze wspierają ten budżet gminy, ale Ważniejsze w tym przypadku będzie to, czy dana inwestycja nie będzie wpływała negatywnie na, na mieszkańców naszej, naszej gminy, bo tutaj jak gdyby to jest w tym momencie najważniejsze.
Czyli będziemy mogli za w następnym tygodniu porozmawiać na temat owoców tej, tego wyjazdu.
Tak, myślę, że nasze, myślę, że nasze następne spotkanie, jak tutaj się mogę domyśleć, pan redaktor na pewno nie zapomni i o tej, o tej kwestii również porozmawiamy.
Tak jest. E, może w tej chwili tak zejdźmy tak bardziej temat funkcjonowania samego urzędu. E, co ze zmianami? <clears throat> Audytem, także może te, te temat, może audyt i zmiany.
Dobrze, tak właśnie pan redaktor tutaj już wspomniał, rozmawialiśmy w zeszłym miesiącu. Nie chciałem za bardzo wtedy zbyt dużo na ten temat jeszcze mówić, natomiast już na dzień dzisiejszy mogę Państwu powiedzieć, że rzeczywiście ten audyt już się odbywa. Jego wyniki będziemy mieli do dwudziestego stycznia, w momencie, kiedy zostanie zakończony. Zresztą ja też jako wójt planuję takie spotkania z mieszkańcami na początku przyszłego roku. Będzie parę tematów, na których warto będzie, o których warto będzie porozmawiać. Na pewno będzie pan kierownik posterunku policji chciał uczestniczyć w tych zebraniach, ale to jest jak gdyby temat na przyszłość. Sam audyt, koszty w ramach również kontroli zarządczej, którą wykonaliśmy, to było dziesięć tysięcy. Jeśli chodzi o...
Może wejdę w słowo, kontrola zarządca musi być wykonana raz w roku w urzędzie.
Mhm. Tak, jest to obowiązek urzędu. My tutaj musimy raz w roku przeprowadzić taką kontrolę i, i to jest jak gdyby... Udało nam się, można powiedzieć, że zrobić, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, bo w ramach tejże kontroli zarządczej zrobimy część obszaru, który, który jak gdyby zostaje też przy tej okazji objęty tym audytem, natomiast tak jak rozmawialiśmy wcześniej, pozostała część, czyli ta powiedzmy sytuacja finansowa gminy również zostanie w tym momencie sprawdzona. A fajnie, bo, bo mówię, wbrew pozorom ta kwota dziesięć tysięcy, gdzie w poprzednich latach podobne kwoty były przeznaczane na tą kontrolę zarządczą, no, no to, to nie są jakieś tam wielkie, wielkie koszty w tym momencie.
Czyli audyt, kontrola w zasadzie daje możliwość no, takiego zoptymalizowania również tutaj kosztów, jak rozumiem, tak? Mm.
Oczywiście, że tak, tak jak na samym początku rozmawialiśmy, przecież to też chodziło o to, żebyśmy próbowali tam, gdzie się da, no to oszczędzać ile się da. I tu akurat się udało.
E, a
Zmianę jeszcze.
Tutaj już tak może króciutko tylko wspomnę, że już od nowego roku w samych strukturach Urzędu Gminy nie będzie funkcjonowało dwóch stanowisk kierowników. I tak, taki, taki, taka nowość może dla, dla samych urzędników, ale również być może i dla mieszkańców, to od przyszłego roku, czyli już niedługo, pracownicy urzędu będą korzystali z takich kart, takich czytników lista obecności, to się tak, elektroniczna lista obecności to się tak fachowo nazywa, czyli pracownik, który przychodzi do pracy, do urzędu, odbija się, że tak powiem, przychodząc do pracy, wiemy, że Jaś Kowalski jest już w pracy i, i, i tak jak gdzieś tam.
Czyli taki powiew nowych technologii wkracza do gminy.
Tak, troszeczkę powiew nowych technologii, ale dwa też myślę, że usprawnienie funkcjonowania, bo to, bo to też o to chodzi.
Funkcjonowania. Ja jeszcze też odnośnie tych zmian, odnośnie no, likwidacji stanowisk kierowniczych w, nie, w niektórych działach, tak?
Mhm. Mhm.
Czy to jakieś wzorce w samorządach już są takiego, takiego systemu?
Tak, tutaj, tutaj są niektóre samorządy, które funkcjonują bez, bez takich stanowisk. Ja też chciałbym w tym miejscu podkreślić, że to, że jak gdyby stanowisko kierownika nie będzie funkcjonowało, nie znaczy, że pracownik nie będzie funkcjonował, bo ja tutaj też chciałbym powiedzieć, że ci pracownicy, którzy funkcjonują, jak gdyby merytorycznie do ich pracy jakichś tam zastrzeżeń absolutnie nie mam, niemniej jednak po prostu będą funkcjonować nie jako kierownicy, tylko jako samodzielne stanowiska inspektorów w tym przypadku.
Jasne. Tak, zbliżając się do końca, czeka nas sesja wyjazdowa.
Tak, tak. dwudziestego pierwszego będziemy mieli sesję w Jazach.
Pierwszego.
To będzie sesja budżetowa, na której będzie również uchwalony budżet, będzie, no mam nadzieję, że będzie na przyszły dwa tysiące siedemnasty rok przez radnych. Sesja wyjazdowa w Jazach, dlatego że na ostatniej sesji Rady Gminy padła taka propozycja, zresztą ja sam chciałem również ją zgłosić, żebyśmy mogli, żeby radni mogli sobie przy tej okazji obejrzeć inwestycję, która właśnie została skończona. Mam tu na myśli oczywiście drogę, drogę w Jazach, ale to będzie na pewno już gdzieś tam po sesji. Najpierw siadamy i, i pracujemy na sesji.
A tak już zupełnie na zakończenie, jakieś słowo o budżecie jeszcze.
Mhm. Proszę Państwa, no więc jeśli chodzi o nasz budżet, to no on jest jaki jest. Na pewno w chwili obecnej te możliwości finansowe, Państwo pewnie zdajecie sobie z tego sprawę, są ograniczone, bo być muszą ograniczone. Natomiast y, też nie ukrywam, że bardzo ważny będzie koniec stycznia, kiedy będziemy mieli w jakiś tam sposób rozstrzygniętą sprawę dodatkowych środków podatkowych z elektrowni wiatrowych. Państwo pewnie pamiętacie, zmieniła się ustawa I jak gdyby czekamy na reakcję tych firm, które są właścicielami farm wiatrowych. Mamy już takie sygnały, że jedna firma, która działa na terenie naszej gminy, absolutnie nie będzie stosowała się do tych przepisów, a w zasadzie inaczej powiem, inaczej interpretuje te przepisy i oni prawdopodobnie złożą deklarację tą niższą, czyli bez zmian. No i czekamy na, na tą większą firmę, czyli tą Eneę, która ma dwadzieścia pięć wiatraków na terenie naszej gminy. Zobaczymy, jaką, jaką deklarację, jakie środki oni tutaj złożą. No nie ukrywamy, że to będzie dla nas kluczowe przy, przy realizacji budżetu, które na pewno na chwilę obecną musi być bardzo ograniczony. I te wydatki urzędu na pewno w dwa tysiące siedemnastym roku będą ograniczone, no bo niestety takie muszą być.
Czyli, czyli na ten moment budżet dopasowany jest do większych wpływów z wiatraków, czy do tych mniejszych?
W chwili obecnej to jest tak, że musieliśmy troszeczkę już założyć, że te środki będziemy mieli większe, żebyśmy mogli no, tam dopiąć pewne, pewne rzeczy. Liczymy, liczymy jednak mimo wszystko, że te środki będą. No, ja nie chciałbym sobie nawet tutaj myśleć, co by się miało okazać, gdyby nie było tych środków, ale tych większych, oczywiście tych większych środków, ale może na razie na takie cer- czarne scenariusze nie schodźmy.
Większych środków, tak? Tak jest.
Mamy okres taki przedświąteczny, więc może, może rzeczywiście nie czas, nie pora jeszcze na takie, ale do rozmowy gdzieś tam przy którymś spotkaniu na pewno wrócimy, jak znam pana redaktora.
Przedświąteczny, noworoczny, tak jest. Dokładnie. Z całą pewnością, także w tym momencie musimy już kończyć, czas dobiega końca, także życzę zdrowych, spokojnych świąt, w przyszłości dopięcia tego budżetu, żeby to wszystko przede wszystkim tutaj funkcjonowało, bo to chyba najbardziej spędza sen wójtowi, że tak powiem.
Ach, wiele rzeczy sen wójtowi spędza.
No ale budżet to chyba jest zasadniczy.
Podstawa, tak, oczywiście.
Także dziękuję za
Dziękuję oczywiście Państwu również z tego miejsca, serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, rodzinnej atmosfery i wszystkiego dobrego.